Nie.
Dzień dobry, siema.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Kamil.
Dzień dobry, RPG kontra insurgenty
Dobry.
Jaka jest
Pegasus.
Shepard chciał nas zasugerować, że go coś boli.
drużyna w ogóle?
Głowa mnie na przykład dzisiaj <laughs>
No z Kamilem.
Siema, Kamil.
boli, to też źle, to też źle.
Graliśmy tą mapę.
Nie graliśmy, ja nie grałem.
No oni z hangaru wyjeżdżają. A nie, dobra, to nie ta mapa.
Ale wiesz, te mapy są podobne bardzo często, no.
No są reusable, reusable.
Tak, za chwilę Kamil się wpakuje pod furę.
Ty wiesz, gdzie jest Kamil?
No.
Ty, bo tutaj mają bardzo Dobra, patrz na jednego,
Nie, one były trochę inaczej zrobione chyba, no.
Tak, jest inne, jest inne.
ja patrzę na tego, dokładnie tak.
<clears throat>
Dobrze robimy, dobrze robimy. I mów, jak będzie jechał.
Dobrze robicie.
Poszedł mój gdzieś, nie wiadomo gdzie.
Jedzie Hogaty!
Wypadł mnie z tym samolotem.
O!
<laughs>
Czekaj.
Ty, tu jeszcze policja jest?
Ty, ale to było dosyć zabawne, że Sylo akurat nie zamiast do mnie walił do helikoptera, także...
Co? A bo Kamil dostał dwa strzały.
Ej, bo on, ale bije ten, naprawdę bije.
<clears throat> A.
Ej, bo to jest policja,
Aż tak uderza?
No,
policja podjeżdża
Ej,
tak na mnie
tutaj.
policja podjeżdża jeszcze.
Jedzie, jedzie, Cricket jedzie, Cricket jedzie!
Widzę,
Policja będzie do was
Dostał!
Boczek też chyba.
skakać.
Nie, nie trafił Kamil.
Nice, nice, nice. Uważaj, Kamil.
Boczek jedzie, Boczek jedzie.
Mhm. Wiedziałem, że skręci gnój.
Ty, ta policja w ogóle będzie strzelać?
<laughs>
Do nas normalnie?
Wiedziałem, że skręci.
To? Do nas nie, do nas policja nie wali. Do nich strzela.
Ale do nas wali, strasznie nas walą policja.
Tak.
Ała! Ej, policja, ała! Ej, ja już nie mam Kevlara!
Wypadł mnie stąd.
Znaczy...
<laughs> Kevlar, no, ratuj tam.
Dobra, jednego mamy.
<laughs> Dzięki, ale strasznie strzelają. No kurczę, bele mole.
Wypadł.
Dobra.
Strzelają.
Boczek jedzie.
Nie jedzie.
Dawać, Helko.
Dostał?
Wypadł.
No!
Bożeż ty.
Czy ty dwa razy dostałeś?
Ale serio. Ta.
Nie.
Dostał, dostał.
Trzy razy. Mogę jedną podmiankę zrobić, nie?
Brunetki i
Tak.
Jest jedna podmianka chyba.
blondynki, tak,
Możesz.
Dobra.
możesz.
To jest, Kamil, to ogólnie co możesz sobie raz zrobić, nie? Możesz sobie zrobić podmiankę samochodu, jak czujesz, że on jest rozwalony.
Jezu, Sylo, nie rób tak, ja się tak przestraszyłem teraz.
Kamil ogólnie jest świeżym graczem, tak?
Triki robiłem.
Tylko przypomnijmy.
Ja mam 17 poziom.
Tak. My mamy minimalnie większy.
Haha.
To, tryhardy.
Ja mam 250.
Nie, no co nie?
Dobra.
Ej, bo tu policja jedzie.
Let's go!
Niech się jedzie.
O, policja!
<laughs> A nie!
Dobrze, dobrze.
Dlaczego ty mu to zrobiłeś, no?
Policja, policja.
Ała! Dobra, boczek skoczył?
Dostał, nie wskoczył, dostał, skoczył, nie dostał.
Kurcze pieczone.
Wypadł.
Czekaj, bo oni wychodzą z auta, będą bić zaraz.
Ty, ta policja do mnie teraz nadupia, co jest?
Ale oni
Was zabiję zaraz,
<laughs> Strzelają
ci mało
co jest z wami?
do mnie.
zrobią w tym, mało ci w tym zrobią, szczerze.
Ja już kewa nie mam na przykład. I
Ja też już dawno
O.
HP do połowy zbite.
nie mam kewa.
Ale kewa to możecie nie mieć, no.
Kevlar! Kevlar! <laughs>
Ty, ale gorzej jak jest tyle policji tutaj porozbijanej.
Powinny być te apteczki albo coś, no.
Ty zostałeś?
No, dostał boczek.
Gorzej dla mnie.
Dawaj go, dawaj go.
O.
Dostał, dostał. Teraz ty musisz.
Nie, nie mogę.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
No to bij.
Dostał, dostał, dostał. Dawaj go, teraz.
Dostał?
Nice,
Aj!
Dobra, mamy go.
brawo!
A ciebie w ogóle przygniotłem do ściany, Shepard?
Brawo!
U ciebie? I będzie git.
Runda numer 2.
Round 2!
Trzeba nie zeskoczyć na dół.
Round 2.
Tak. I też żebyś, wiesz, żebyś nie strzelał w niego, jak on jest obok ciebie, nie?
Fight.
To jest taka podstawowa rzecz.
Wal w niego ile się da!
Dokładnie.
Jak będę blisko ciebie, to strzelaj od razu, wtedy dostajesz HP.
<laughs> Nie dostajesz.
No nie będzie mnie.
Próbuję cię wydudkać.
Będziesz jak Kazik, mniejszy damage zadajesz wtedy.
Ale go próbuję, ale że ty próbujesz tak gracza po...
Sylo.
Ty jesteś,
No.
No a co, no.
Sylo, ze swoją
Że swoją rodzinę tak nawet, no.
Dawaj, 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 dawaj.
rodzinę nawet bez kitu.
Uważaj, z drugiej strony chłop.
Ała, ej, dostałem.
A jest w przeciwnym teamie, chłopie.
Dlatego mówię, że ja
Ja dostałem teraz.
Ej, co jest?
na High League chcę iść, albo Fame
Ale mnie...
Nie, Sylo, nie!
MMA.
O jest.
Chcę się bić. Mogę nawet z wami.
Dobra, wal go, wal go, wal go.
Mogę nawet z wami, chłopaki.
Wal go, wal go, wal go.
No żeż ty w dupę! <laughs>
Będzie po nim chyba.
A
Jest
Nie dobrze,
byłem!
bardzo blisko, żeby było po nim.
nie padł. No.
A byłem tam, byłem tam.
Drugi już jedzie.
Gdzie ty byłeś? Gówno byłeś w dupie, widziałeś.
No już na tej. No byłem już na rampie!
Dobra. Pyk.
O, żeś ty boczku.
Sylo nice, out.
Zakopię ci do dupy boczek.
No nie!
Dobra, mamy ich. Nice, Kamil.
Przegrałeś, słaby jesteś, przegrałeś.
No miałem, leciało nade mną, leciała rakieta i ona nagle się teleportowała pode mnie i wybuchła.
Przegrałeś, słabiakiem jesteś i tyle. Przegrałeś, słabiaku.
Ale powiem wam, że był jakiś teleport na tej mapie.
What the fuck?
No to właśnie,
Głos zgasza.
Co to jest?
coś rudy jakiś farmazon tutaj
Jesteś UPO?
Ale co?
zapodał.
Ale nie, no, ale to przecież tylko przeczytałem.
Dobra, gramy, gramy.
Sylo po prostu wcześniej, przewidziałem przyszłość, rozumiesz?
Tak, po prostu
Pomyślałem.
No ale przewidzenie.
on jest jak Morbius, przewiduje przyszłość.
No, jestem wróżką. Wróżką jestem.
No dobra, niech ci będzie.
Ja wiedziałem.
Niech ci będzie. O, dzisiaj Sylo do nas wrócił, ostatnio uciekł, nie?
Nie, no Sylo, nie strzelajmy w jedno miejsce.
Bo mnie zmusiliście do
Dobra, patrz,
Teraz
tego, żebym wrócił.
patrz, patrz w jedno miejsce, patrz w jedno miejsce, Sylo.
wrócił. Pa w jedno miejsce, Sylo.
Sam se patrz.
Sylo, kurde, ale patrz w jedno
No patrzę no!
Ale patrz w jedno
miejsce! Dostał
Jedzie Creepek,
miejsce.
zielony.
jedzie boczek, jedzie boczek w ciebie, uważaj!
Dobra, dwóch jedzie.
Ale się zderzyliśmy.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
No, boczek zjechał.
O cię ciul.
Boczek ma zjazd.
Ale się wycofał szybciutko, no.
No. Za
Ale zielony,
Nie wiem, jakiś...
szybko sobie spada.
zielony dostał, zielony ładnie dostał.
Dobra, niech ich obijają helki za ten czas, pa, będą ich obijały.
No nie, no panowie, proszę się, proszę się, proszę się, rusz
Oni zaraz zginą od helek.
Nie no,
Jak coś.
dupę tam.
spróbuj boczek taką taktykę zagrać, to stracę do ciebie całkowicie szacunek.
<laughs> Nie no, proszę cię, bym się...
Gdzie już go jest niedużo, bo ostatnio intujesz.
Tak, no chciałbym się czekać 3 minuty, aż cię helki palną, chłopie.
Ty, a czemu ty nie powiedziałeś, że Kamil leci?
Bo go trafiłem już, to co?
A, dobra. No dobra.
Boczek jedzie, dobra, zjechał.
O nie.
Nie, speniał, speniał.
Kurcze pieczone. Uważaj, Kamil, musimy razem jakoś sobie wyskoczyć.
Pa, jak speniał, widziałeś to jak speniał? Patrz, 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 patrz go, patrz go,
Tak.
No, na dwóch nie chciałem.
patrz go, patrz. Ale spenione było tam.
To prawda.
Boczek coś ci na plecach poleciało.
Dobra.
<laughs> Narta z gówna.
<laughs>
Czekaj, lecimy, Kamil, let's
<laughs> Dostał o
Dobra, jest.
go. Aj.
Jezus!
Boczek jedzie, boczek jedzie, boczek jedzie.
Poleciałem.
Aj, Kamilu.
Aha.
Wypadł.
O, ale żeś go wybił.
Karamba.
Pyk, no i leży, no i...
Ajajaj.
Ja też lecę za nim.
<laughs>
Uuuu.
<laughs>
Nie no, ale strzela się łatwiej.
Ale wygraliśmy.
Ej, czemu to tak długo trwało teraz?
Nie wiem, łatwe ta runda była.
Może raz na
Rok.
4 razy inne.
Dla mnie warty jest tylko Jagerek swojej ceny aktualnie.
Jagerek oczywiście to jest taki sok sprzedawany w Niemczech.
Leci tu z drugiej strony, fioletowy Sylo.
I żaden sok. Berbeluk tak zwany. Pyk.
Jezus, ale tam z Hogaty prawie dostałeś
Jedzie Shepard.
Ale mało dostał, no.
po głowie, ty! Łe! <laughs>
Dobra, uciekł.
Mało brakowało i byśmy boczka zdjęli. Jak gramy na
No.
Dobra.
boczka, że stoimy na respie i go helki rozwalają?
Dobra.
Dawaj, dawaj.
To był żart oczywiście, to był żart, to był żart.
Let's go. Wjechał centra. O!
Boczek, boczek, jeszcze raz tak
Ale się
Ale...
strzelisz, jeszcze raz tak strzelisz.
podwinął.
To ja ci też strzelę zaraz.
O kurczę, leci do mnie, do ciebie.
Boczek.
Kurde!
Dostał hitka.
Ała! Ała! Ała!
Where is my cover?
Sadzi się do mnie. Jadę, co się prujesz.
Dobra, helka rozwalona. Jedzie, Sylo. Nice, wyrwał. Wyrwał.
Chyba zęba, chłopiec.
I po Sylu.
Mhm.
Leci, leci. To dawać teraz tego.
Jedzie Shepard.
Też podjeżdża.
O! Wyrwał. I po Shepardzie, nie? I po Makale.
Aj, ale ładnie, kurde, już se wylądowałem, no. Runda piąta, nie powtórzysz już tak.
Dobra.
Nie powtórzysz. Nie ma takiej opcji.
Chłopco nie powtórzy, co jest?
No nie powtórzę.
Nie ma takiej opcji, no, no, no.
Dobra.
Co się prujesz tam? Ale mi się położył spać.
Patrz, Sylo, w jedną stronę, ja będę patrzył w drugą stronę. Kurde, Sylo.
Tyle ostatnio się jakiś zamulował.
No nie.
<laughs>
Blura nie mam wyłączonego
Sylo.
No, ale za każdym razem, tak.
i mi się...
Co codziennie w sumie.
No jak?
Patrz na tego drugiego, Sylo, bo już leci drugi.
Srak, Sylo.
Leci drugi, gdzie leci drugi?
Wiem, no patrzę tutaj.
Leci drugi.
Jeszcze jedzie, do mnie jedzie. Dostał, nie doleci.
Leci drugi? Wyskoczył?
Oj, doleciał. Kurczę, pieczone.
Poleciał?
Boczka!
Sylo?
Okej.
Jak on nie spadł?
Dostał, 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 boczek.
Uciekłem.
Uważaj.
Dostał, boczek.
Dobra, jedź swoją stroną, ja swoją jadę.
Ucieknięte zrobiłem. Strzelć bronię jeden z drugim.
Dobra.
Wypadł mnie z tego helikopterka, już.
Boczek!
Nara.
<laughs>
Dobra, dobra, coś zbiegamy.
Twoja wina!
Twoja wina, te helki odpalone.
Debil jeden. Strzelał do mnie. Wypadł.
Te helki odpalone, co jest?
Jedzie z tyłu.
Dawaj go!
Creepet mnie przejechał. Ale żyję dalej.
Kurcze pieczone.
Ty, jak Sylo nie spadł po takim hicie?
Nie spadłem. No wywiało mnie z butów, ale nie spadłem, widzę.
Hogaty do mnie leci?
Nie lecę. To kłamstwo.
Ajajajajajajajajaj.
Boczek, myślałem, że to będzie plecny zawodnik.
Ja nigdzie nie ten. Nie strzelaj do mnie. Kamil, jeżeli dostałeś jakiegoś tam hita, to może sobie podmienić.
<laughs> Ale go obróciłem teraz.
Zawsze.
Właśnie...
Cofnij się do hangaru i sobie podmień.
Widziałem to! Widziałem to!
Ale teraz Grypet mnie uderzył i spadłem tylko na plecy, zamiast się polecieć z mapy.
A.
Ale jestem koksem.
No to nieźle, koks.
A jesteś koksem.
No takiego betonu jak Kevlar to nie przesuniesz po prostu.
A jesteś... <laughs>
A, Boczek, nie pyskuj.
<laughs>
Oszuście jeden, ty ostatnio oszukiwałeś w grach komputerowych.
Dawaj, Kamil, też musisz ich tak trochę, wiesz, tam
Lecę, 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 zmieniam ten i...
Kamil się teraz skupia, dobrze. Niech się uczy, niech się uczy.
powyzywać.
Chodź tu, chodź tu! Boczek.
Idę. No chodź tu, Sylo.
Chodź.
Chodź tu, Kevlar.
Nie boję się ciebie, patrz.
Ej, bo
Jadę
O, Kamil dostał.
leci, tam już leci, leci.
do cyby.
Hogaty wleciał!
Dobra, ale użyłem.
Coś mi podrzuca cały czas.
Dostał po mordzie dostał centralnie,
Leży,
<laughs>
Sylo.
leży, leży.
Nie, nie zabiłeś mnie? Uhuhu.
Ja nie wiem, coś mi podrzuca cały czas w jednym miejscu.
Oj.
O, to Sylo.
To są nasze rakiety. To są nasze rakiety, tak. I mówię, Sylo, patrz na drugiego, jak widzisz, że ja patrzę na
<laughs>
Ja se radzę, ja se radzę.
pierwszego.
On se radzi.
No ja wierzę, ale to nie o to chodzi.
On se radzi jak
O
Ale
coś.
Jezus.
poleciał, ty. Boczek jedzie!
Leci drugi.
Boczek! Gdzie ty mnie skręcasz? Wypadł mnie stąd.
Jezus.
Już myślałem, że któryś z was się rozwalił sam.
Nie, no nie można, można w siebie, można w siebie, można w siebie.
Nie, Boczek, proszę cię.
O.
Ty nas taki przygłupów bierzesz.
Uważaj, Kamil.
Ale się zawiesił.
O!
Śmiesznie.
A.
Nice.
Łe, śmiesznie jeszcze do niego mówią. Co jest?
Chodź tu,
<laughs>
Się ze mnie
Boczek.
Jezus, przestań,
śmieje.
<laughs>
debilu.
Boczek, to jest twój ostatni przejazd. Za to, że
Okej.
Ty, powinieneś dostać to.
bluźnisz.
Dobra.
To też powinieneś dostać, nie dostałeś?
Wypadł.
Wypadł mnie stąd.
Ała!
No ile tego życia?
Nie strzelajcie! Nie no, tamte nie trafiły po prostu.
Tak? A u mnie było idealnie w ciebie.
No. Nie, one były tak nie w tempo, tak troszeczkę minus tempo, jakbyś, wiesz, wrzucił, to by było.
To chyba piosenki jak tworzysz, to co minusy plus tempo dajesz.
<laughs>
Co widzę.
Zaśpiewaj sobie jakąś piosenkę. Wczoraj nowy beat, Sylo, miałeś.
No to...
Już go nie pamiętam, dzisiaj no
Dawaj.
To dostałeś?
zapomniałem.
A może tak, a może nie?
O, o, o!
A nad Shepardem przeskoczyłeś.
Nie no, dostałem.
Nice,
Shepard
Ale dostał szybko.
dobra.
ciebie zwiałem, czy nie?
Nie.
Co też się nazywało Pegasus, nie? Innego. <laughs>
Konsola. <laughs>
Pegasus to była taka ta platforma do grania jak Steam
No, <laughs> tak,
I też platforma do
Kappa.
oby chodziło o konsolę.
podsłuchiwania jakichś tam ziomeczków.
Ja pierdzielę, Sylo, a my tutaj kodem Morsa
<laughs>
Co?
mówimy. Nic, nic, nie ważne.
Jakim kodem? Ja mówię, co wyczytałem w wiadomościach.
No Morsa powiedział przecież.
Żebyś ty...
Jedzie Sylo do ciebie, Kamil, Kamil, plecy, plecy.
O!
Ale dostał.
No i... Nie wiem.
Ale go sprzątałem, ty.
Ja jak Syla tak rozsmarowałem, to nie spadł.
Dobra.
A ja zatrykowałem teraz potężnie.
Oszuście.
<laughs> Boczka cheaty użyłem.
Kurcze, pieczone.
Wiem, że boczek cheatuje i ten nie oszukuje.
Oj, będzie ciężko teraz.
Bo jak go zawsze trafiam, to on udaje, że go nie trafiłem, a ja go za każdym razem trafiam przecież.
O!
O Jezus!
Ale było blisko dalej.
Helki teraz! Na solo ciężko tu teraz przetrwać, no.
Dobrze, dobrze. Dawaj, Sylo, dawaj, damy
Ale beka
Z tymi helkami.
radę, damy radę, damy radę, damy radę.
będzie z nim. Tak, musimy to wygrać, będziemy lepsi od nich.
O kurcze, pieczone.
Nie, to leciało w ogóle we mnie. <laughs> Teraz tak zauważyłem.
No.
BUM! Jest boczek zdjęty.
Jest po mnie.
Przeżył. Kurczę pieczone.
Przeżył, tak.
Ale...
O!
Cholera jasno, no. Ale on to przeżył, no ale ja myślałem, że
Spadł na głupi ryj.
Holender.
go mam w ogóle pod kołami, no.
Po co żeś puszczał?
To nie ja.
No a kto?
Chciałbym nie puścić.
Boczek pod
Nie.
O, dobrze, Sylo, że...
ścianą siedział.
O kurcze, pieczone, dobrze, nie trafiłeś. Byłem do opalnięcia teraz, Sylo.
No był.
W ogóle stałem sobie przy tej barierce.
A czego awczysz jak gramy?
Ja zmień Sylo samochód, zmień Sylo samochód.
O.
Jak ja raz dostałem tylko.
No ale to zmień <laughs> samochód.
Po co?
No bo dla Sheparda, bo tak powiedział Shepard.
Pocą to się nogi nocą.
Ja nic nie zmienię, sam se zmienię.
Czego nie rozumiesz?
Ale tu chodzi o to, żebyśmy się synchronizowali z wyskokiem i żeby było z dwóch stron.
O.
Nie synchronizuj, tylko trafi tyle, a nie.
Rozumiesz, to jest takie... To jest...
Ty ani raz nie trafiłeś.
Jezus, dobra, gram z głupkiem.
<laughs>
Przepraszam, zapomniałem.
No.
Co?
Jezus Maria.
Ty
Do Sylo tak?
<laughs> Traf go!
rudzielcu, ty.
Po prostu go traf.
No tak, to o
<laughs>
O, właśnie.
co chodzi w tym trybie? Traf, a nie zmień samochód.
No, to nie, ale tu wiesz, o co chodzi. Tu można jeszcze pomyśleć, zrobić jakiś...
Ogarnij się. Nie można. Traf go i tyle jest po meczu.
O, to.
No
O kurczę,
O,
traf, no i widzisz.
sam się już...
no i dobra, trafiłem.
Ała, ała!
No i o to chodziło tutaj. Ha, przegraliście boczek, nara.
Jezus Maria.